sześćdziesiąt pięć lewy ciąć syf, siedemdziesiąt. Za szczytem pięćdziesiąt trzy lewy szybki ciąć, może błoto, dziewięćdziesiąt cztery prawy krótki przyciąć syf, przechodzi siedem prawy szczytem, sto dwadzieścia siedem prawy, przechodzi siedem lewy szczytem, dziewięćdziesiąt sześć prawy przyciąć, siedemdziesiąt sześć lewy szczytem, przechodzi pięć lewy ciąć szuter syf, sto dwadzieścia cztery i pół prawy przyciąć błotko, sto pięćdziesiąt siedem prawy szczytem, przechodzi siedem lewy szczytem przyciąć, sto dwadzieścia sześć prawy szybki przyciąć, dwieście sześć lewy ciasny, tylko przyciąć wąsko, sto dwadzieścia pięć prawy krótki wyjście szczytem, pięćdziesiąt, za szczytem sto czterdzieści, uwaga, syf, dwa lewy nie ciąć, przechodzi pięć prawy wyjście szczytem błoto, sześćdziesiąt cztery lewy zacisk wyjście szczytem błoto, sześćdziesiąt cztery lewy minus ślisko, trzydzieści dwa prawy ciąć syf, osiemdziesiąt pięć lewy długi nie ciąć, dwieście pięć prawy ciasny zacisk ciąć błoto, przechodzi sześć lewy ciąć syf, osiemdziesiąt sześć prawy minus szczytem przyciąć, uwaga, cztery lewy przyciąć wyjście mostek syf, do cztery prawy ciasny ciąć błoto, osiemdziesiąt siedem lewy podwójny, sto siedem prawy szczytem plus, przechodzi sześć prawy, sto dwadzieścia siedem prawy szczytem śmiało, sto siedem lewy szczytem, przechodzi sześć prawy szybki szczytem, dwieście pięćdziesiąt trzy prawy szczytem minus ciąć syf, do jeden lewy w bok wąsko nie ciąć, dziewięćdziesiąt siedem prawy szczytem przyciąć, do siedem lewy przyciąć, pięćdziesiąt od szczytu cztery prawy zacisk szczytem nie ciąć, przechodzi cztery i pół lewy nie ciąć, do pięć prawy nie ciąć, sześćdziesiąt cztery lewy wyjście szczytem krótki, przechodzi cztery i pół prawy, bardzo długi, tylko przyciąć, dwieście za szczytem trzy lewy krótki syf, przyciąć, osiemdziesiąt trzy lewy nie ciąć, sześćdziesiąt. siedem prawy szczytem przyciąć, za szczytem pięćdziesiąt. dwa lewy szybki nie ciąć. Przechodzi cztery prawy można ciąć błoto, dziewięćdziesiąt. siedem lewy syf przyciąć, sto pięćdziesiąt prostuj syfek. trzy prawy krótki nie ciąć ślisko. Przechodzi cztery lewy syf ciąć błoto, dwieście. Meta pięć prawy nie ciąć, ok.
Wow.
Ładnie.